Hej, hej, hej. Dzisiaj mamy taki sprzęcik. Na początku oczywiście poproszę znowu o subika, o łapkę w górę, a będzie na pewno ciekawie, będzie więcej jakiegoś materiału. Dzisiaj mamy taki sprzęcior. Ciężkie. Model H D dziewięć dwa siedem zero łamane zero zero dwa tysiące watów. I jest to kolor biały. jeden przecinek dwa kilograma pojemności, sześć przecinek dwa litra misa. Otwórzmy. Od góry tak. Instrukcja. I, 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 po polsku również jest. czterdzieści trzy strony. No, dużo nie ma. Jedna strona i jedna trzecia kartki. Tu jakieś pierwsze uruchomienie. Jak to można zapakować, jak się wyciąga to wszystko, gdzie można myć. Można myć w zmywarce, to jest akurat ciekawe tego typu urządzenia. I karta gwarancyjna, no tak? Coś takiego. No.
Tak się prezentuje. Dobra, najpierw zobaczmy, jak to wygląda. O! Z przodu. Rączka srebrna. Wszędzie plastik, na górze jest plastik chropowaty, matowy, dookoła błyszczący. Tu mamy z tyłu wyrzut powietrza ciepłego. Misa. Misa składa się z dwóch części, jak już widziałem. Odblokować. Wszystko lata, bo trzeba, aha, są karteczki. Nacisnąć, nacisnąć i podnieść. I mamy jeden element i drugi element. Tu są jakieś nity, jak widać. Tu śrubki, tu śrubki. I tu jest oznaczenie na maksymalne, ile można czegoś zapakować. No tak wygląda delikatnie, szczerze mówiąc. Tym bardziej jak się wkłada do tej misy.
No, takie ciekawe. W środku jak to wygląda? Grzałka jest na wierzchu. Z tyłu widać otwór na wylot powietrza. No, to wszystko jest metalowe, cienkie. Włączmy może do prądu, jak sięgnę. Zobaczymy, jak to wygląda. To jest pewnie włącznik. Temperaturkę. Mamy różne opcje. Trzeba też znaleźć instrukcję, albo po prostu co to oznaczają. Według mnie najważniejsze to, żeby samemu ustawić temperaturę, samemu czas i play. Jak się wsadzi, to się załączy. Okej. No, włączę sobie na chwilę, zobaczmy. No to wygląda bardzo ładnie. Białe, błyszczące, na górze matowe. Chodzi cicho. Jak na razie wygląda bardzo fajnie.